Widzisz go. Stoi samotnie w luksusowym apartamencie, a przez ogromne okna wpada zimne, bezduszne światło miasta. Przedstawienie się skończyło, publiczność dawno wyszła, a reflektory zgasły. Została tylko ogłuszająca cisza i on sam. Echo jego własnych, wielkich słów odbija się od pustych ścian, ale teraz brzmią fałszywie, jak przemowa nad grobem, w którym nikogo nie ma. To jest koniec. Ostatnia strona książki, której nikt przy zdrowych zmysłach nie chciałby czytać, ale od której nie mógł się oderwać. Jego twarz, zawsze idealnie ułożona, by pokazywać pewność siebie i pogardę, teraz jest tylko woskową maską. Topi się od wewnętrznej paniki. Krawat poluzowany, marynarka rzucona niedbale na fotel, to miał być gest nonszalancji, a krzyczy rozpaczą. W ręku trzyma telefon. Ekran jest czarny. Milczy. Zero nowych wiadomości, żadnych telefonów z błaganiem, totalna pustka. Żadnego dowodu, że jeszcze dla kogoś istnieje. Źródło, które go karmiło, zostało odcięte. Odłączono go od kroplówki z podziwem, bez której jego echo kurczy się i umiera w męczarniach. Pamiętasz, jak jeszcze wczoraj stał na piedestale otoczony ludźmi, którzy patrzyli na niego jak w słońce? Pamiętasz jego śmiech, ten protekcjonalny, głęboki dźwięk, który miał podkreślać, że on jest kimś, a ty nikim. Teraz, w tej ciszy, ten śmiech wraca, ale brzmi inaczej. Brzmi jak chichot demona, który szydzi z jego porażki. Osuwa się na podłogę, plecami opiera się o zimną ścianę. To jest moment, którego bał się przez całe swoje życie. Chwila konfrontacji z tym, co jest pod złotą zbroją, z bezdenną, czarną pustką. To nie jest ból. To coś znacznie gorszego, to nicość. Uczucie bycia przezroczystym, nieważnym, wymazanym. Jego umysł, zawsze tak sprawny w obwinianiu innych i tworzeniu własnej wersji rzeczywistości, teraz zaciął się jak stara płyta. W kółko powtarza ostatnie słowa, które usłyszał. Już nie masz nade mną władzy. Jesteś sam.
Sam. To słowo wisi w powietrzu. Dla niego samotność to nie jest po prostu bycie bez ludzi. To wyrok śmierci. To ostateczny dowód na to, że jego największy koszmar stał się prawdą. Jest bezwartościowy, jeśli nikt go nie podziwia. Jest nikim, jeśli nie może się przejrzeć w oczach innych. Jego ciało drży, ale to nie z zimna. To drżenie istoty, której cały świat, zbudowany na kłamstwach, manipulacji i cudzym cierpieniu, właśnie obrócił się w pył. Patrzy na swoje dłonie, jakby widział je pierwszy raz. Nie rozpoznaje człowieka, do którego należą. Kim on jest bez swojej publiczności? Kim jest bez ofiary, której ból potwierdzał jego siłę? To jest właśnie piekło. Nie ogień i siarka. To zimna, sterylna pustka i lustro, w którym zamiast wspaniałego obrazu samego siebie widzi tylko nicość. Czuje, jak coś w nim pęka. Nie, to nie serce. Serce to luksus, na który nigdy nie mógł sobie pozwolić. Pęka iluzja. A pod nią jest tylko mały, przerażony chłopiec, którego nikt nigdy nie widział i którego on sam nienawidzi z całych sił. Patrzysz na tę scenę i może czujesz satysfakcję, może ulgę. To normalne. Ale czy na pewno rozumiesz, co go tu sprowadziło? Co stworzyło tego potwora, a teraz zjada go od środka? Patrzenie na jego koniec to jedno, ale zrozumienie, jak on działa, to coś zupełnie innego. To klucz. Klucz do twojej własnej wolności. Żeby zrozumieć jego koniec, musimy zrobić coś, co wydaje się szalone. Musimy się cofnąć. Wejdziemy prosto do jego umysłu. Przejdziemy przez labirynt jego myśli, poczujemy to, co on czuje, a raczej to, czego panicznie boi się poczuć. Od razu ostrzegam, to nie będzie miła wycieczka. Będzie mroczno, duszno i pełno krzywych luster, ale jest konieczna. Dam ci obietnicę. Zabiorę cię w samo serce jego piekła. Ale nie po to, żeby cię tam zostawić. Zrobimy to, żebyś zobaczył mechanizm, który nim steruje. Zdemaskujemy jego chory umysł. Nie po to, by go usprawiedliwiać, ale żebyś zobaczył, że jego siła była iluzją.
a twoje poczucie winy jego najpotężniejszą bronią. Jesteś gotowy? Wejdziemy do umysłu, który jest jednocześnie świątynią wielkości i kryptą pełną wstydu. Trzymaj się mocno. Właśnie cofamy zegar. Wracamy do momentu, gdy był na szczycie, gdy świat kręcił się wokół niego, gdy ty byłeś częścią tego spektaklu. Zaczynamy. Zaczynamy naszą podróż. Ale jej pełną, dogłębną wersję zarezerwowałem dla osób, które zdecydują się wesprzeć ten kanał. Cała szczegółowa analiza chorego umysłu narcyza, podzielona na cztery kluczowe sekcje, jest już dostępna jako materiał dodatkowy dla wspierających. Możesz dołączyć do tego grona już od dwóch złotych dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy miesięcznie. W zamian otrzymujesz nie tylko dostęp do ekskluzywnych treści, takich jak ta pełna analiza, ale również dostęp do nowych filmów jeszcze przed ich oficjalną premierą. Każde takie wsparcie to dla mnie, jako twórcy, ogromna pomoc. Pozwala opłacić choćby program do montowania i poświęcać więcej czasu na tworzenie materiałów, które, mam taką nadzieję, pomagają wam odzyskać spokój i siłę. Dziękuję, że jesteś. Dziękuję, że słuchasz. Jeśli tylko zechcesz, dołącz.